Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będę mówił o fizycznej zasadzie działania ładowarki do telefonu. Urządzenie myślę, że wszyscy, czy większość zna, wiecie, jak wygląda, więc przejdę od razu do tego, jakie są elementy ładowarki i jakie jest ich działanie. Czyli typowa ładowarka do telefonu zawiera takie elementy jak po pierwsze wtyczka i filtr EMI, czyli Electromagnetic Interference. I teraz tak, jeżeli chodzi o samą wtyczkę, no to łączy ona ładowarkę z siecią elektryczną i mówimy tutaj właśnie o tej części, tak? Tutaj oznaczymy. Jeżeli chodzi o filtr EMI, czyli Electromagnetic Interference, no to tłumią zakłócenia elektromagnetyczne, które no, generalnie mogłyby trafić do sieci lub z niej pochodzić. Składa się on z cewek, dławików i kondensatorów. I tutaj mamy na przykład taki kondensatorek narysowany. Inaczej nie narysowany, tylko jest po prostu na zdjęciu. Mamy też oczywiście drugim takim elementem ładowarki jest prostownik. On jest zbudowany z czterech diod prostowniczych. To jest mostek Graetza. Co on robi? No on oczywiście zamienia napięcie przemienne, czyli napięcie AC, na napięcie pulsujące, czyli DC. No, zasada działania diody prostowniczej, ja o tym już mówiłem w materiale o szkole średniej, ale może powiem tak w uproszczeniu, że no, dioda prostownicza przewodzi prąd tylko w jednym kierunku, czyli to jest złącze PN. Zachodzi tu zjawisko generalnie rekombinacji elektronów i dziur. Więcej, jeżeli chcecie się dowiedzieć na ten temat, to oczywiście zapraszam na mój kanał, do filmików związanych ze szkołą średnią. Mamy także kondensator wygładzający. On wygładza napięcie pulsujące z prostownika. No, po co on jest? No, on jest po to, żeby magazynować i oddawać ładunek. No, związane to jest z prawem pojemności. Jeżeli chodzi o równanie, które to w ogóle opisuje, no to mamy to tutaj. Oznaczę to sobie jako 1, czyli Q równa się C razy U, czyli Q to jest ładunek w kulombach, C to jest oczywiście pojemność w faradach i U to jest napięcie w woltach. Najważniejszym elementem takim ładowarki jest przetwornica impulsowa, czyli SMPS. <laughs> To zapomniałem, od czego to jest skrót. A ok, to jest Switch Mode Power Supply. Z czego ona się składa, ta przetwornica impulsowa? Bo z tranzystora przełączającego, czyli tak zwanego MOSFET, transformatora impulsowego, układu sterującego. Tam odbywa się modulacja szerokości impulsów. Tam są też diody szybkie, czyli diody Schottkiego przez 2T. No i oczywiście muszą wystąpić tam kondensatory i cewki wyjściowe. Generalnie, to jeżeli ktoś będzie chciał, abym zgłębił ten temat odnośnie przetwornicy impulsowej, to bardzo proszę o komentarz. Natomiast może powiem tylko w tej części o tym, po co ona w ogóle jest. No, ona zamienia napięcie wysokiego, napięcie wysokie stałe, tam około 320 V DC, na napięcie niskie, czyli na przykład jakieś, nie wiem, 5 V DC. Odpowiada też za galwaniczną separację urządzenia od sieci energetycznej, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie było zakłóceń sieci. No i stabilizację napięcia i prądu wyjściowego, co jest kluczowe też do obsługi ładowania. Mamy także układ sterujący, czyli można powiedzieć, że to jest mikrokontroler. To nie będzie raczej złe. Tutaj jeżeli ktoś będzie oglądał jakiś elektronik, to bardzo proszę o korektę, czy mogę to nazwać mikrokontrolerem. Taki układ sterujący w ładowarce. I za co on odpowiada? No, on odpowiada za sterowanie tranzystorem MOSFET. Oczywiście pełni funkcję, czy może nie pełni funkcję, a po prostu mierzy napięcie i prąd wyjściowy. No i co bardzo ważne, on zabezpiecza termicznie i przeciwzwarciowo całe, w cudzysłowie, ustrojstwo, czyli ładowarkę. Także on jest bardzo ważny. Jeżeli chodzi o proces fizyczny, no to Czyli punkt drugi. Proces fizyczny, z czego on się składa? No, możemy przejść może zgodnie z procesem, czyli no, sieci 230 V AC. AC, czyli musimy podać jeszcze częstotliwość, to jest 50 Hz. Mówimy tutaj o prądzie z sieci. No, prąd trafia do filtra RMI, który usuwa zakłócenia. Następnie prąd przemienny AC trafia do prostownika i staje się prądem pulsującym DC. Kondensator wygładzający z kolei zamienia go w prąd prawie stały, czyli 320 V DC. No i później oczywiście przetwornica impulsowa robi swoje, czyli tranzystor działa z częstotliwością setek kiloherców, włącza albo wyłącza napięcie na uzwojeniu pierwotnym transformatora. Wtórne uzwojenie z kolei indukuje napięcie o dużo niższej wartości, no tam około 5 V. No i szybka dioda prostuje sygnał, a kondensator wygładza owy sygnał. Także tak to pokrótce wygląda. No i mamy później układ sterujący, który reguluje częstotliwość i czas impulsów, tak aby napięcie było stabilne. No i co ważne, to napięcie 5 V DC, czyli stałego, ono trafia do portu USB. No i co powoduje? Powoduje oczywiście ładowanie telefonu. Tak wygląda proces fizyczny, który zachodzi w ładowarce. Jeżeli chodzi o zjawiska przyrody w ładowarce, tak to nazwałem, a tak naprawdę zjawiska fizyczne, które opisują prawa przyrody, to jest oczywiście, tutaj może dwójeczką oznaczymy, to jest prawo Ohma. Oczywiście U napięcie w woltach i natężenie prądu w amperach, a R oczywiście opór w ohmach. Co to opisuje? Opisuje oczywiście zależność pomiędzy napięciem a prądem, czyli natężeniem. Ważne jest przede wszystkim do tego, żeby dobrać odpowiednie elementy w układzie. Dalej mamy transformację energii, czyli de facto praca moc, czyli to jest ten wzorek. I tutaj no, można powiedzieć, że to jest takie do prądu przekazanie informacji o zasadzie zachowania energii. Tak? Czyli ładowarka zmienia energię elektryczną sieci w energię dostępną dla telefonu z minimalnymi stratami. Jeżeli chodzi o sprawność, to dobrze nie pamiętam, ale to było około 80%. Także jest to naprawdę wysoka, wysoka sprawność.
P oczywiście moc, U to napięcie i natężenie. Mamy oczywiście indukcję elektromagnetyczną, tutaj czwóreczką oznaczymy. No i prawo Faradaya w czystej postaci. Pierwsze wyrażenie to oczywiście siła elektromotoryczna w woltach, N to jest liczba zwojów. No tutaj mamy phi tak napisane, czyli strumień magnetyczny w Weberach. No i generalnie d phi po dt to jest zmiana strumienia w czasie. Co w ogóle to opisuje? No, opisuje tak naprawdę przekazywanie energii pomiędzy uzwojeniami bez kontaktu galwanicznego, mówiąc w sposób bardziej techniczny. No i mamy piątkę oczywiście, czyli ładowanie kondensatora opisywane przez prąd płynący do kondensatora w czasie jego ładowania. Już tego nie będę wyjaśniał, to jest standardowy temat. Dobra, jeżeli ktoś będzie chciał oczywiście, to przybliżę bardziej te wzory, natomiast oczywiście można je znaleźć w moim kursie odnośnie fizyki dla szkoły średniej. No, czyli może tak szybko podsumowując to, o czym mówiłem, to co robiła ładowarka do telefonu. No, przekształca napięcie sieciowe, czyli 230 V zmienne, na bezpieczne napięcie 5 albo 12 V stałe. Oparta jest na przetwornicy impulsowej z galwaniczną izolacją. Sterowana jest jakimś tam mikroprocesorem, w cudzysłowie, <laughs> który oczywiście monitoruje napięcie, prąd i temperaturę, co zapobiega jakimś tam zwykle pożarom i innym sytuacjom, które są bardzo, bardzo złe. No, wykorzystuje zjawiska takie jak prostowanie, co tam jeszcze, no, filtracja oczywiście, indukcja czy sterowanie PWM. Jeżeli chodzi o awarię, no to zwykle mamy do czynienia z uszkodzeniem tranzystora, czyli przegrzaniem albo przeciążeniem. Może nastąpić niestety, i to jest nagła sprawa, czyli przebicie kondensatora. Może też po prostu się zepsuć w taki sposób, że będzie zanik napięcia z powodu awarii układu sterującego albo uszkodzenie szybkiej diody, czyli diody Schottkiego.
Jak się zabezpieczyć przed tymi awariami? No bo tak jak mówię, no istnieje jakieś tam prawdopodobieństwo, no nie jest duże, że dana ładowarka się zapali, ale należy o tym pamiętać, że taka sytuacja może być. No to oczywiście no nie używać ładowarki uszkodzonej mechanicznie, ani przewodu uszkodzonego mechanicznie, który jest podłączony do ładowarki. No, należy moim zdaniem używać wysokiej jakości ładowarek. No, niskiej jakości ładowarki, te naprawdę najtańsze, one nie mają izolacji galwanicznej, przez co są dość niebezpieczne. Czy inaczej, nie dość niebezpieczne, bardziej niebezpieczne niż te, które mają tą izolację galwaniczną. Oczywiście polecam używanie certyfikowanych ładowarek. Zalecam też, aby no, nie przegrzewać ładowarek. Czyli nie stosować sytuacji takiej, że gdzieś tam, nie wiem, ładowarka pracuje bez możliwości odprowadzenia ciepła albo w jakimś miejscu, które jest mocno nasłonecznione w gorący dzień. No i to, o czym część osób mówi, część się z tym nie zgadza, ale według mnie trochę należy na zimne dmuchać w tym przypadku, czyli nie zostawiać ładowarek pod napięciem bez potrzeby. Czyli najlepiej je wyłączać z sieci. Dobra, tu zadałem jakieś pytania sobie sam, na które będę chciał odpowiedzieć, czyli ładowarka podłączona bez odbiornika, czyli czy ładowarka generalnie podłączona do gniazdka pracuje, gdy nie ma podłączonego odbiornika. I teraz tak, tutaj zapraszam do dyskusji oczywiście, jeżeli ktoś ma inne zdanie. Natomiast no, ja stwierdzam, że ona pracuje. Natomiast ona pracuje z ograniczeniami, no bo większość nowoczesnych ładowarek impulsowych przechodzi w tryb czuwania, gdy nie ma podłączonego urządzenia odbiorczego. Tranzystor wtedy, tak zwany kluczujący, nadal działa, ale z bardzo małą częstotliwością lub z niskim wypełnieniem impulsów. Wtedy też no, układ sterujący pobiera energię. To jest naprawdę mała energia, bo to jest około 100 miliwatów. No i co? No można powiedzieć, że no, ładowarka wtedy zużywa prąd, gdy nic nie ładuje, ale bardzo, bardzo niewielki. Współczesne ładowarki no naprawdę pobierają prąd tam, nie wiem, 0,1, 0,3 W, więc no to naprawdę nie jest dużo.
Dobra. Czy ładowarka może uszkodzić urządzenie? Ja uważam, że tak. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście może uszkodzić urządzenie, ale tylko w pewnych sytuacjach. Wtedy, kiedy oczywiście jest niesprawna, czyli nie posiada kontroli napięcia i prądu i może po prostu przekroczyć dopuszczalne napięcie, co uszkadza elektronikę w produkcie, który jest ładowany, czy na przykład może dostarczyć zbyt duży prąd, jeśli układ w telefonie nie ma ogranicznika, na co trzeba bardzo uważać. Zwykle takie uszkodzenia mogą dotyczyć układów zasilania, czy też baterii, no nie wiem czego jeszcze, procesora na przykład, czy kontrolera ładowania. Więc no tutaj zalecam stosowanie jednak certyfikowanych produktów. Tam certyfikowane są przez CE albo UL, o ile dobrze pamiętam, no bo one mają jednak systemy tak zwane bezpieczeństwa. Dobra, czy należy, czy ładowarka może, czy należy dbać o odpowiednią polaryzację? Teraz tak, jeżeli chodzi o ładowarki USB, to nie trzeba, no bo USB ma ustandaryzowane złącze i polaryzację, czyli 5 V na tak zwanym pinie VBUS i GND na pinie GND po prostu. Natomiast w urządzeniach z okrągłą wtyczką, wtedy kiedy mamy okrągłą wtyczkę, no to tak, powinniśmy zadbać o polaryzację. Wtedy należy zwrócić uwagę na polaryzację, często ona jest oznaczona jako center positive tak zwane. Dlaczego? Dlatego, że zła polaryzacja to jest ryzyko uszkodzenia układu zasilania urządzenia. Chyba że oczywiście ma ochronę diodową. Jeżeli ma ochronę diodową, to nie powinno coś takiego oczywiście wystąpić. Dobra, co się stanie, gdy podłączymy za słabą lub za mocną ładowarkę, czyli punkt siódmy. No, za słabą ładowarkę, czyli na przykład, nie wiem, 0,5 ampera dla urządzenia, które wymaga, nie wiem, 2 ampery. No, urządzenie będzie ładowało się bardzo wolno. Jeżeli ta różnica będzie naprawdę wysoka, no to ono w ogóle się nie będzie ładowało. Ładowarka może się przegrzewać przez to, no bo ona cały czas będzie pracowała, natomiast nie będzie widać postępów de facto, szczególnie jeżeli nie ma ograniczenia prądu. No może dojść do jej przegrzania i trwałego uszkodzenia. I takie jest niebezpieczeństwo. No, natomiast jeżeli podłączymy za mocną ładowarkę, czyli na przykład, nie wiem, Wybierzmy sobie, nie wiem, 3 ampery do urządzenia, które wymaga 1 ampera. No to taka sytuacja nie stanowi zagrożenia, o ile jeżeli napięcie się zgadza, czyli na przykład jest to 5 V. Urządzenie pobiera wtedy po prostu tyle prądu, ile potrzebuje zgodnie z prawem Ohma i konstrukcją kontrolera ładowania. Zapas mocy jest de facto nawet pożądany, czyli jest korzystny, no bo ładowarka wtedy pracuje z niższym obciążeniem i się mniej grzeje. Więc jeżeli chodzi o za mocne ładowarki, to ja uważam, tutaj oczywiście zapraszam do dyskusji, że powinno się wybierać jak najmocniejszą ładowarkę, bo tutaj nie ma żadnego kłopotu, jeżeli chodzi szczególnie w nowoczesnych urządzeniach, które są no, dlaczego? No, dlatego, że po prostu ładowarka będzie pracowała z niższym obciążeniem i to nie będzie się przegrzewała, nie będzie pracowała na maksymalnych swoich możliwości. Czy ładowarki z Europy działają w USA i odwrotnie? Można dodać tutaj też do tego, czy trzeba mieć przejściówkę, tak? No, różnice generalnie pomiędzy Europą a USA no, są takie, że napięcie sieciowe w Europie to jest 230 V. Natomiast w Stanach to jest 120 V. Jeżeli chodzi o częstotliwość, no to tutaj z kolei jest trochę odwrotnie, bo w Europie to jest 50 Hz, natomiast w Stanach to jest 60 Hz. No i wtyczki, które się stosuje w Europie, to są C i F, natomiast w Stanach to są A i B. I teraz tak, tu dobrze by było może podzielić to na jakieś tam, nie wiem, może dwa obszary. Czyli jeżeli mamy nowoczesną ładowarkę, czyli tam, nie wiem, od 2006 roku, no to one mają zasilacz uniwersalny. Czyli on jest 50 albo 60 Hz, sam się dopasowuje. No i co? Działa zarówno w USA, jak i w Europie. Nie potrzebujemy w ogóle konwertera napięcia. Co ważne, w takim przypadku, czyli po 2006 roku, z założenia, że jest wyprodukowana, no to musimy jedynie użyć przejściówki mechanicznej tak zwanej, czyli do gniazdka, tak żeby pin nam wszedł, no bo, czyli tak zwany adapter wtyczki, ale nie musimy używać żadnego transformatora napięcia. Natomiast jeżeli mamy starszą ładowarkę lub ładowarkę naprawdę niskiej jakości, no to jeśli mają tylko tak zwany input 220 V 50 Hz, to nie wolno ich używać w Stanach bez konwertera napięcia.
Dlaczego? No bo tranzystory i sterownik generalnie mogą ulec awarii przy 120 V i 60 Hz. No i generalnie transformator może źle działać, co doprowadzi nawet do uszkodzenia urządzenia, które jest ładowane. Co jeszcze? A jeszcze takie w sumie pytanie, które teraz mi przyszło do głowy. Czy ładowarka w ogóle może się zapalić? Ładowarka niestety może się zapalić w wyniku albo awarii oczywiście, albo złej jakości konstrukcji. No może to się wydarzyć dlatego, że po prostu nastąpi przegrzanie tranzystora w wyniku zwarcia albo przeciążenia. To jest taki pierwszy punkt. No, oczywiście, jeżeli ładowarka nie ma zabezpieczenia termicznego, no to temperatura może osiągnąć nawet tam powyżej 120-150 stopni Celsjusza i zacznie się po prostu, może zacząć się palić. Może też wystąpić zwarcie w transformatorze impulsowym. No, na przykład, nie wiem, takim chyba standardowym to będzie przebicie izolacji. Jeżeli ktoś ma jakiś lepszy pomysł od tego, który mi teraz przyszedł do głowy, no to dobrze by było, to zapraszam po prostu z informacją w komentarzu. No to o czym mówiłem, no to na to trzeba zwracać uwagę, czy mamy jakąś tam naprawdę, jeżeli mamy bardzo, bardzo tanią ładowarkę, no to trzeba sprawdzić, czy ona jest z czy bez izolacji galwanicznej, no bo jeżeli jest bez izolacji galwanicznej, no to może powodować po prostu łuk elektryczny wewnątrz, co może doprowadzić do zapłonu. No i co, no uszkodzony kondensator elektrolityczny to jeszcze jedna rzecz, no, on może w cudzysłowie eksplodować z powodu przegrzania lub niestety odwrotnej polaryzacji, więc na tą polaryzację, jeżeli to jest tak zwana okrągła ładowarka, to dobrze by było, to ważne, żeby to sprawdzić. Jakie zabezpieczenia zatem można sobie zastosować, albo które są stosowane w dobrych ładowarkach? No to są termistory. No co one nam dają? No one ograniczają prąd rozruchowy, czyli to powoduje, że ten prąd nie będzie aż tak duży, nawet jeżeli będzie urządzenie tego wymagało i w pewnym momencie po prostu przestanie funkcjonować ta ładowarka, czyli nie będzie działała, no bo termistor ją odetnie.
Stosuje się też bezpieczniki polimerowe. No i no mikrokontroler kontroluje temperaturę, więc tutaj też nie ma się czym za bardzo przejmować, oczywiście w tych dobrych ładowarkach. No i oprócz tego stosuje się naprawdę w tej chwili obudowy trudnopalne, tak? Czyli jeżeli zauważymy, że to jest jakiś tam standard UL 90, kurczę, nie pamiętam, czy to 92 czy 94, 94 chyba, no to wtedy wiemy, że ta ładowarka jest zbudowana z trudnopalnego materiału. I co? I to wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do umieszczenia ich w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć. Jeżeli nie, to zapraszam do oglądania tego filmu i kolejnych. A ja dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.